Gdy dopełniał się czas wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jerozolimy i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i przyszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, aby mu przygotować pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jerozolimy. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, a powiemy, żeby ogień spadł z nieba i zniszczył ich? Lecz on, odwróciwszy się, zabronił im i udali się do innego miasteczka. A gdy szli drogą, ktoś powiedział do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki powietrzne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł wesprzeć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dotknę tej pierwszej części Ewangelii związanej z tak zwanymi synami gromu, Jana i Jakuba, którzy w związku z wrogim, może nieprzychylnym nastawieniem Samarytan, którzy nie lubili się z Żydami, próbują wymusić na Panu Jezusie akcję pomsty, czyli działają poprzez, w psychologii to się nazywa przez przemoc, działanie przemocowe. Generalnie proszę pamiętać, że większość z nas jest wychowywana do przemocy i bardziej bądź mniej, nie fizycznie może, ale czasem coś werbalnie, czy coś przez różne zachowania próbujemy wymusić na otoczeniu, żeby funkcjonowało tak, jak my chcemy. To jest zachowanie przemocowe. I u nich jest to zauważalne. To znaczy oni po prostu spotykają się z odrzuceniem, w związku z czym reakcją ich jest reakcja emocjonalna, która jest reakcją gniewu. W reakcji gniewu chcą się zemścić i spuścić tam ten element zniszczenia na tych, którzy się im sprzeciwiają. Proszę sobie może przypomnieć w swojej historii sytuację, w której zapłonęliśmy świętym oburzeniem. Bo ktoś nam coś tam zrobił, ktoś nam, nie wiem, łatkę przykleił, ktoś nas obmówił, czy nas, nie wiem, oszczerczo oskarżył, bądź też ewentualnie nas oszukał, okradł, cokolwiek zrobił. Z reguły pierwsza reakcja jest reakcją emocjonalną starego człowieka. Czyli po prostu urwać łeb u nasady, że tak powiem, czego już nie będę mówił czego. To jest reakcja starego człowieka. To jest reakcja człowieka, który nie, jak mamy w drugim czytaniu Ewangelii, w drugim czytaniu, nie jest człowiekiem ducha.
W tej lekcji Ewangelii już nie mamy, ten Jakub i Jan są ludźmi powołanymi, w związku z powyższym oni już na tyle przebywali z Panem Jezusem, że nie reagują emocjonalnie. Nie reagują tym gniewem, nie reagują tym oburzeniem, nie reagują tą chęcią zemsty, tym pomstowaniem itd., itd. Pytają Pana Jezusa, co mamy zrobić. Panie, pozwól, żeby to się stało. I to jest druga postawa, w której następuje refleksja. Jest dystans. Czyli jest zdarzenie trudne, bolesne. Stary Adam reaguje gwałtem. Stary Adam reaguje werbalnie, stary Adam nie będzie wyciągał niejednokrotnie miecza, bo nie ma go. Ale będzie wyciągał różnego rodzaju oręże po to, żeby załatwić sprawę. Uczeń Pana Jezusa, czyli człowiek, który działa w duchu, zatrzymuje się i mówi: Panie, o co chodzi? Co chcesz mi przez to powiedzieć? To jest genialny tekst, książka absolutnie fantastyczna, nie tylko dla księży skierowana, Fultona Sheena, Ksiądz nie jest własną własnością. No, ksiądz nie należy do siebie, po polsku przetłumaczone, to jest ksiądz nie należy do siebie. A tam pięknie pokazuje, że człowiek działający w duchu to jest człowiek, który wie, ja to mówiłem kilka tygodni temu, że wszystko, co się dzieje, dzieje się z Bożej reżyserii. Czyli nawet jeśli spotyka mnie coś trudnego, to to trudne jest z dopustu Bożego, ponieważ Pan Bóg mówił u Izajasza: ja stwarzam światło i ja stwarzam ciemności, ja stwarzam pomyślność i ja stwarzam niedolę. Wszystko do mnie należy. I taki człowiek nie reaguje wtedy emocjonalnie, żeby załatwić po swojemu, tylko oddaje sprawę Panu Bogu. Zapyta Pana Jezusa: Panie, co chcesz mi przez to powiedzieć? Co znaczy ta sytuacja? Co ja mam z tym zrobić? To jest drugi moment. A trzeci to już jest dla osób bardzo zaangażowanych i bardzo dojrzałych duchowo, którzy już starego Adama ukrzyżowali z jego namiętnościami, a żyje w nim drugi Chrystus. Mianowicie to jest człowiek, który działa tak jak Pan Jezus. Czyli a Pan Jezus działa z miłosierdziem i mówi: bieda taka czy inna, biedak poraniony czy poraniona taka, no może nie do końca w głowie jest poukładane, może z takich czy innych powodów tak się zachowuje. Trudno, trzeba wyjść naprzeciw, poklepać ojcowsko w jakiś sposób, jak potrzebuje się napić, dać mu napić się, jak jest głodny, dać mu dać jeść. I wszystko to robi ten, który już działa ewidentnie pod wpływem Ducha Świętego. Nie działa jako stary Adam, grzeszny, pożądliwy, pyszny, gniewliwy, gwałtowny, agresywny, mszczący się itd., itd., tylko wszystko daje Panu Bogu. Między tobą a mną jest sędzią jest Pan Bóg. I Pan Bóg to rozsądzi.
I żeby wam to dać wam egzemplifikację tego procesu, bo to jest pewien proces. Tego się nie da zrobić samemu, bo to jest pewien proces naturalny, w nas działają naturalne siły, bo jesteśmy grzeszni, w związku z powyższym to wymaga pewnego, naprawdę pewnego wysiłku z tym przeciwstawianiem się tym jakby impulsywnym działaniom, które jakby wypływają z tego naszego nieuporządkowanego ja. I pokażę wam to na przykładzie świętego Ignacego Loyola. Święty Ignacy Loyola był człowiekiem bardzo impulsywnym, bardzo gwałtownym, nieuporządkowanym. Prowadził światowe życie romansowe i rycerskie, czyli wojownicze. Sprawy generalnie rzecz biorąc większość załatwiał poprzez szabelkę. Dochodzi do zranienia, on przechodzi przez nawrócenie i w tym nawróceniu bardzo się zapala do Pana Boga. Może być tak, że część z nas jest w ogóle daleko jeszcze od tego, ale już część jest taka, że została dotknięta łaską, już jest, myśli, że jest blisko Pana Boga, że myśli, że już jest w miarę, już tam może Pana Boga nawet za pięty trzyma i ogląda chwałę Pańską. Hola, hola, hola. Spoko, spoko. Proszę pamiętać, zobaczcie, proszę patrzeć, jak się zachowujecie, jakie podejmujecie decyzje, bo to jest miernik. Tak? Poznacie ich po owocach. Otóż, więc generalnie załatwiał sprawę przemocowo, czyli szabelką. Ale jak się nawrócił, jest taka historia, że jechał na mule i spotkał jakiegoś Maura, już po nawróceniu. Tak? Część znana ta historia? Części znacie, tak właśnie. Jedzie ten Maur tam z tym Maurem rozpoczyna, Maur, czyli Arab, tak, tak oni tak byli nazywani, w Hiszpanii jadą tą drogą i dyskutują na temat Matki Najświętszej. I jest tam jakaś sytuacja, że ten Maur wypowiada się negatywnie o dziewictwie Matki Najświętszej, niepokalanym poczęciu i w ogóle całej historii związanej z poczęciem Pana Jezusa, z Ducha Świętego, etc., etc. Ignacy jest już nawrócony, ale stary człowiek w nim drzemie. W związku z powyższym w pewnym momencie tak się pobudził, że mówi tak: obetnę głowę temu Maurowi za to, że znieważył Matkę Najświętszą. Cel jak najbardziej świętobliwy, wszystko jest jak najbardziej, wszystko trzeba tego, ale środki są makiawelistyczne. To jakby poczytał księcia Machiavellego, tak, to miałby od razu wytłumaczenie, że to cel uświęca środki, w związku z powyższym dla ochrony Matki Najświętszej, łeb mu obetnę, za przeproszenie, będzie spokój. Tak, nie będzie więcej Matce Bożej ubliżał. Ale już się zastanowił i mówi tak: Panie, jeżeli, oni tam się rozeszły drogi i mówi tak, Panie, jeżeli mój muł, bo tam ten Maur go wyprzedził i poszedł jedną drogą, to było rozwidlenie i teraz, jeżeli ten jego muł, na którym on jedzie, pojedzie za Maurem, to znaczy, że go ma tę głowę mu obciąć.
A jeśli pojedzie w drugą stronę, to znaczy, że ma dać temu spokój. Bydle wybrało drogę pokojową i poszło w drugą stronę i Maur ocalił życie, a Ignacy ocalił sumienie, że nie zaciągnął winy krwi. Zatem skądinąd w jakiś sposób może umotywowaną zemstę. To jest drugi etap, czyli jest pobudzenie emocjonalne, oburzenie i ten stary człowiek próbuje ten miecz wyciągnąć. Jest trzecia scena z Ignacym, w którym on już jest absolutnie oczyszczony z tego starego ja. Historia jest taka, że idzie ze swoim współbratem, idą chyba do Florencji. Obaj są w habitach. Spotykają, znana. Spotykają, ja już chyba kiedyś o tym mówiłem, w każdym razie spotykają jakiegoś gościa, który ich przeklina. Wyzywa od najgorszych. I Ignacy staje wobec tego człowieka i się uśmiecha. I słucha tych inwektyw. A brat, ten współbrat mówi, chodźmy o Ignacy, już chodźmy, ile można słuchać tych inwektyw. A on mówi, niech sobie pogada. Bo jego inwektywy nie ujmują mi niczego, ani niczego mi nie dodają. A że on sobie ulży, to jest jego sprawa. Tak zachowuje się człowiek, który działa i tylko i wyłącznie już w duchu. Trzy etapy. Pierwsze to jest przed nawróceniem. Wszystko załatwić po swojemu. Drugie, kiedy pojawia się kontra i trzeba się zastanowić, tak jak ci się zastanowili, Panie, pozwól, że spuścimy to jezioro siarki, czy tam co tam na głowę tych naszych adwersarzy. A Pan Jezus mówi, Pan Jezus działa inaczej. Tylko żeby można było działać w duchu Pana Jezusa, trzeba mieć ducha Pana Jezusa. Trzeba mieć ducha Pana Jezusa. A ducha Pana Jezusa, kochani, nie można go sobie kupić. Nie można go sobie sprokurować. Albo się go dostaje, albo się go nie dostaje. Kiedy się go dostaje? Proszę się zastanowić. Trzy podstawowe środki otrzymania ducha Pana Jezusa. Nie eventy, nie tam halo, halo, patrz na gitarze, Pan powiedział, pójdź za mną i tak dalej, i tak dalej. To są środki drugorzędne. Trzy podstawowe środki są wspominane w Wielkim Poście. Modlitwa, post, jałmużna. W modlitwie zawierają się również sakramenty. W modlitwie zawierają się również Słowo Boże. Medytacja. Obcowanie z obecnością. Przywołanie Pana Boga w sytuacjach, w których On zaczyna funkcjonować jako osoba, a nie jako abstrakt. I wtedy właśnie, kiedy On zaczyna być traktowany jako osoba, to tobie zdarza się sytuacja, a ty nie wyciągasz szabelki, tylko mówisz, Panie, o co chodzi? I zaczynasz go traktować osobowo.
A im bardziej zaczynasz go traktować osobowo, tym bardziej on zaczyna działać w tobie Duchem Świętym i zaczyna przemieniać ci serce tak, że pewnego dnia na inwektywę odpowiesz podaniem ręki. I to nie ty odpowiesz tym podaniem ręki, tylko odpowie Duch, który się w tobie przechadza. To jest duży, bardzo bolesny proces, dlatego że trzeba obumrzeć sobie, swojej miłości własnej, swojemu dobremu imieniu, swojemu zadowoleniu i tak dalej, i tak dalej. To nie jest takie wcale proste, bo to jest bardzo bolesne. Człowiek każdy walczy o swoje różnymi sposobami, tak jak powiedziałem na początku. Ale sygnałem tak naprawdę, sygnałem waszej, naszej dojrzałości duchowej jest to, że spotyka mnie coś, co mnie krzyżuje i moje zachowanie wobec tego, co mnie krzyżuje. Reakcja emocjonalna to jest pierwsze, a drugie to jest to, jakie są moje wybory, jakie są moje decyzje w związku z tym zdarzeniem. Przełóżcie to sobie na swoje relacje domowe, relacje w pracy, relacje sąsiedzkie, etc., etc., etc. To będzie wychodzić jeszcze z worka. I też sami będziecie wiedzieć, ile jest pracy do wykonania, ale nie pracy po samemu, tak mówi mój wuj Niemiec, tylko pracy samemu. To pracy przy współpracy z łaską. Tego może tylko dać tylko Pan Bóg. Tylko Pan Bóg może nas tak wyczyścić w środku, żeby tylko On się przechadzał i wtedy On będzie reagował na takie rzeczy i On będzie reagował w nas na to, co nas spotyka trudnego. I szczytem jest, kiedy spotka cię coś trudnego, a ty powiesz: dziękuję ci, Panie, żeś mnie upokorzył.